No cześć, witajcie. Z tej strony Karolina. Dzisiaj ze mną S dwadzieścia trzy Ultra, natomiast będą to takie moje wrażenia po użytkowaniu tego telefonu prawie już trzy miesiące. Także jeśli ktoś nie oglądał mojej pierwszej recenzji, to zachęcam, żeby się tam wrócił, ponieważ nie wszystko będę omawiać po raz drugi. Nie przedłużamy, lecimy. Podtrzymuję to, że S dwadzieścia trzy Ultra to jeden z najładniejszych i najlepiej wykonanych smartfonów na rynku. Jedyne, co mnie tutaj mocniej denerwuje, to jest to brudzenie się aparatów z tyłu. Tutaj w tych szczelinach one brudzą się niemiłosiernie. Dodatkowo ten telefon jest dość duży i z biegiem czasu do tego się człowiek przyzwyczaja, natomiast ja jednak szukałam etui, które na maksa zminimalizowałoby tak jakby wielkość tego telefonu w etui. Udało mi się takie etui znaleźć na szczęście, więc na ten moment tego telefonu używa mi się całkiem w porządku. Mamy tutaj wszystko idealnie spasowane, mamy normę I P sześćdziesiąt osiem, więc też jakieś zachlapania czy nawet zanurzenie tego telefonu na chwilę w wodzie nie powinno mu zrobić krzywdy. Ekran w tym telefonie to jeden z najlepszych ekranów na rynku. Zresztą Samsungi od zawsze słynęły z jednych z najlepszych ekranów, jeśli chodzi o smartfony. Bardzo dobre czernie, świetne kąty widzenia, kolory, które dla niektórych mogą być zbyt nasycone. Możemy sobie w ustawieniach ekranu troszkę stonować. Rozdzielczość do cztery K, podwyższone odświeżanie do stu dwudziestu herców. Jest tutaj wszystko, czego potrzebujemy. Jasność szczytowa tysiąc siedemset pięćdziesiąt nitów jest wystarczająca, nawet jak na to bardzo mocne słońce, które ja tutaj mam na Malcie. Nie mam tutaj żadnego problemu z odczytem treści na zewnątrz. Oczywiście iPhone czternaście Pro, Pro Max szczycą się jeszcze większą jasnością, natomiast uważam, że tutaj już jest naprawdę bardzo dobrze. Jeśli chodzi o odcisk palca, to ja w swojej poprzedniej recenzji czepiałam się tego odcisku palca, że on miejscami się gubi. I powiem tak, za radą jednej z osób usunęłam wszystkie odciski palca, dodałam je jeszcze raz i faktycznie wygląda na to, że działa ten czytnik trochę lepiej, natomiast dalej nie jest to poziom taki, jak ja bym chciała, żeby to było w telefonie za takie pieniądze. Ten czytnik działa ok, natomiast spodziewałabym się jednak dalej troszkę większej dokładności. Odblokowywanie twarzą przydatne obok odcisku powinno być właściwie w każdym smartfonie. No i teraz jak ten telefon pracuje, czy coś się zmieniło, czy jest gorzej? Powiem Wam, że spodziewałam się, że w trakcie użytkowania ten Samsung zacznie ciąć, że będą spowolnienia animacji, że zacznie mnie coś tutaj po prostu denerwować. Natomiast tak się nie stało. Ten telefon działa po prostu cały czas bardzo dobrze. Poza jakimiś tam kilkoma, nie wiem, dwusekundowymi przycinkami to naprawdę nie mogę narzekać na jakieś większe zacięcia, jeśli chodzi o ten telefon. On dalej działa bardzo, bardzo płynnie.
E, Snapdragon osiem generacji drugiej, który został przygotowany dla Samsunga, jest bardzo, bardzo wydajny. Ja tutaj nie mam jak najmniejszych zastrzeżeń. Teraz u mnie temperatury sięgają nawet dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu stopni w słońcu i powiem Wam, że nie odczuwam tutaj jakiegoś zwiększonego grzania. Oczywiście jeśli w takiej temperaturze zaczęłabym robić dużo zdjęć czy, czy kręcić filmy, to na pewno on się delikatnie nagrzeje. Natomiast nie jest to taki poziom, żeby ten telefon parzył tutaj w ręce. Mówię o takim standardowym użytkowaniu. S-Pen, tak jak mówiłam w poprzedniej recenzji, dla niektórych bajer, dla niektórych się bardzo przydaje. Ja nie zmieniłam swojego zdania, dalej używam S Pena dosyć często, ale w tym momencie u mnie on jest używany przede wszystkim jako pilot do zdjęć. No i teraz głośniki. Tak jak mówiłam, w poprzedniej recenzji jest, są to jedne z lepszych głośników na rynku, jednak ustępują na przykład R O G Phone'om od Asusa. Natomiast to, co jest naprawdę fajne, no to z tym telefonem większość słuchawek, które posiadają obsługę dobrych kodeków, gra, gra po prostu bardzo dobrze. Jedyne, co mnie tutaj bardzo zdenerwowało, to ponieważ ja teraz mam słuchawki Nura True Pro, które obsługują kodek E P T X Lossless i niestety, ale S dwadzieścia trzy Ultra, pomimo współpracy tutaj ze Snapdragonem, tego kodeka nie obsługuje. Naprawdę, to jest dla mnie trochę... No duże to było dla mnie zdziwienie, że nie mamy tego kodeka, no ale szkoda. No i teraz aparat. Czy podtrzymuję to, co powiedziałam, że jest to jeden z najbardziej wszechstronnych aparatów i jeden z najlepszych aparatów na rynku? Tak, podtrzymuję, natomiast przejdziemy do tego za chwilę. Zdjęcia za dnia, tak jak mówiłam, w dobrych warunkach oświetleniowych radzą sobie bardzo dobrze. Te zdjęcia są bardzo ostre, mają dużo detali i to jest naprawdę zasługuje na plus. Natomiast wydaje mi się, że zamiast tych dwustu megapikseli lepiej by się sprawdziła na przykład matryca jednocalowa, która już pojawia się w niektórych smartfonach. No ale nie ja jestem tutaj od zarządzania tym, co, co Samsung wkłada do swoich telefonów. To, co mnie troszeczkę irytuje, to jest to, że wydaje mi się, że z każdą kolejną aktualizacją te zdjęcia zaczęły być coraz mocniej wyostrzane i kolory zaczęły być bardzo mocno podbijane. Po prostu już ta zieleń czy takie czerwienie już wyglądają miejscami na niektórych ujęciach bardzo nienaturalnie. To nie jest może nagminne, ale zdarza się, że gdzieś tam wydaje mi się, że to poszło chyba w zbyt mocny postprocessing tych zdjęć. Wolałabym, żeby to było troszkę bardziej naturalne. Oczywiście będzie grupa osób, którym takie zdjęcia będą się podobać i to jest oczywiście rzeczą gustu. Szeroki kąt dalej radzi sobie tutaj świetnie. Nie ma za dużych różnic barwowych między tym szerokim a głównym obiektywem. Zdjęcia nocne dalej są według mnie na, na bardzo dobrym poziomie. Miejscami zdarzają się te flary, o których mówiłam w poprzedniej recenzji, natomiast nie jest to w żadnym wypadku poziom na przykład Pixela siedem Pro. No i super sprawa, no to oczywiście przednia kamera, która dla mnie jest tutaj naprawdę mocno poprawiona. Ja tych zdjęć robię bardzo dużo, ponieważ używam między innymi S-Pena właśnie jako pilota aparatu i tych zdjęć z przedniej kamery robię dużo, więc naprawdę widzę tutaj, że ta przednia kamera tutaj daje radę, tak? Filmy, tak jak mówiłam, to już jest wysoki poziom, natomiast dalej nie jest to poziom jak dla mnie yy, najnowszych iPhone'ów. Jeszcze troszkę do tego brakuje. No i dalej mamy niestety nasz shutter lag. Przyznam się, że zapomniałam o tym powiedzieć w poprzedniej recenzji i biję się w pierś. Natomiast yy, powiem tak, to opóźnienie migawki jest szczególnie widoczne w takich gorszych warunkach oświetleniowych, na przykład kiedy już jest już taka szarówka, kiedy robimy zdjęcia w takim sztucznym świetle, czy kiedy brakuje światła nawet w domu, w takich jakby ciemniejszych kadrach, no to zrobienie zdjęcia jakiemuś poruszającemu się obiektowi, no nie zawsze to wychodzi naprawdę ostro, tak? Jeśli chcecie to zminimalizować, to e, polecam sobie zainstalować aplikację Camera Assistant z Galaxy Store i wówczas e, tam jest taka opcja, żeby jakby przyspieszyć szybkość tej migawki. Tam, on tam pisze w ustawieniach, że wystarczy wtedy dotknąć tej migawki i aparat od razu reaguje. No, może nie jest to aż tak, jak to deklaruje ta apka, natomiast na pewno y, trochę to pomaga. Jeśli ktoś ma z tym problem, y, to polecam sobie tą apkę zainstalować, na pewno będzie troszkę lepiej, natomiast ten problem dalej nie jest stuprocentowo wyeliminowany. No i teraz bateria. Spodziewałam się, że ta bateria będzie trzymała gorzej z czasem, albo że aktualizacje tą baterię pogorszą, bo często tak się działo na Samsungach. Natomiast tak nie jest. Powiem Wam, że ta bateria dalej mi trzyma tak, jak trzymała. Oczywiście dalej nie są to jakieś porażające soty, bo jest to cztery do pięciu godzin sot, mniej więcej, może pięć i pół. Natomiast pomimo tego, że te soty, tak jak mówię, nie są wysokie, to na dwóch kartach SIM ja właściwie zawsze przy założeniu, że te sześć godzin na zewnątrz, pięć sześć godzin, czasami więcej, jestem, jestem na L T E, to mimo wszystko gdzieś tam między trzydzieści a pięćdziesiąt procent wieczorem mi tych, tych procentów baterii zostaje, więc uważam, że to nie jest naprawdę zły wynik, na, na tą, jak na tą przekątną ekranu sześć i osiem cala, jak na te bebechy, które tutaj są w środku. Jeśli chodzi o zasięg, nie mam tutaj większych zastrzeżeń, dalej jest w porządku, jakość rozmów jest świetna, rozmówcy nasi nas dobrze słyszą, my też dobrze słyszymy rozmówcę. Nie mam tutaj jak najmniejszych y, zastrzeżeń. Jest to jeden z lepszych telefonów, jeśli chodzi o jakość rozmów, jakie miałam do tej pory. No i teraz Czy kupiłabym ten telefon jeszcze raz? Powiem Wam tak, kupiłabym go jeszcze raz. To jest na ten moment, mogłabym powiedzieć, że to jest do tej pory oczywiście chyba jeden z najlepszych telefonów roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ja wiem, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci się jeszcze nie skończył. Natomiast to jest jeden chyba z najbardziej kompletnych telefonów, który ma właściwie wszystko, czego potrzebujemy, biorąc pod uwagę to, że mamy bardzo dobrą wydajność, bardzo dobry aparat. Dla większości to będzie naprawdę świetny aparat, to od razu mówię. Całkiem przyzwoity czas pracy na baterii, świetną jakość rozmów. To naprawdę to jest jedna z lepszych propozycji, oczywiście nie tania. Natomiast ja bym ten telefon kupiła jeszcze raz i naprawdę na ten moment, po tych prawie trzech miesiącach, nie żałuję tego zakupu. Natomiast mogę powiedzieć wprost, że jest to po ostatnim Pixelu siedem Pro telefon, z którego korzysta mi się nawet chyba lepiej niż z Pixela siedem Pro, pomimo jego rozmiarów. Tak więc ja będę się z Wami już żegnać. Cieszę się bardzo, że dotrwaliście do końca. Zapraszam Was oczywiście na moje następne filmy. Zapraszam do subsk-, do subskrypcji, do komentowania, jeśli macie taką, e, taką ochotę. No i oczywiście zachęcam jeszcze raz, jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego filmu, żeby się tam wrócić, ponieważ tam mówię o tym Samsungu dużo szerzej i dużo bardziej szczegółowo. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!